Jabłka w naszym ogrodzie może nie są idealne, ale są piękne, zdrowe, smaczne, aromatyczne. Dlatego i w ogóle w tym roku jest ich bardzo dużo, dlatego postanowiłam je wykorzystać, ponieważ z ogrodu wykorzystuję wszystko. Do tej pory z jabłek robiłam sok albo tarłam i wkładałam do woreczków, zamrażałam. Ale teraz pomyślałam sobie, że może mogłabym zetrzeć jabłka, włożyć do słoików i pasteryzować. Może udałoby się w ten sposób je przechować. Byłoby to dla mnie łatwiejszy sposób, prostszy. A takie jabłuszka oczywiście można tarte wykorzystać na szarlotkę, można wykorzystać jako dodatek do ryżu, makaronu, czy można też zjeść razem z marchewką jako surówka do drugiego dania. I można oczywiście wykorzystać do ciasta, zrobić galaretkę domową i do galaretki włożyć masę z jabłek startych. Ja tak nieraz robiłam i naprawdę wychodzi przepyszne ciasto, bardzo smaczne. No oczywiście to nie jest jeszcze końcówka zbioru, to jest jeden mały koszyczek, a tutaj na dole jeszcze jabłuszka zostały, są mniejsze i została jeszcze jedna cała jabłonka do obrania. To są już te ostatnie późne odmiany i z jabłuszkami będzie w naszym ogrodzie już koniec. Zostaną nam późne brzoskwinie i malina poranna rosa, z której również robię przepyszne soki. Czas obrać jabłuszka, osy trochę przeszkadzają. Fruwają z każdej strony. Nie było ich długo, teraz się pojawiły. A jeszcze jak czują owoce, to zaraz jest ich tutaj dużo. Obierki z jabłek powędrują do królików, może zjedzą, bo kury raczej nie dziobią, ale one nie bardzo, a króliczki może by sobie zjadły, one bardzo lubią jabłuszka. Gdy są spady, to ja zbieram i zanoszę im, bardzo się cieszą. Zakończyłam na dzisiaj robienie przetworów. Miałam jeszcze pomidory, ponieważ cały czas dojrzewają, więc zrobiłam przecier pomidorowy. Zebrałam też, wykopałam marchew i zrobiłam marchew do słoików.
I zrobiłam też do słoików jabłka, tarte jabłka. Jestem bardzo ciekawa, jak te jabłka będą tutaj w słoikach się trzymały, ponieważ mówiąc szczerze, nigdy jeszcze nie robiłam. Jeszcze dwa słoiki mi się pasteryzują. Jeszcze tych jabłek tutaj trochę zostało, więc być może wykorzystam wszystko i właśnie zrobię w ten sposób, ponieważ nie chce mi się już mrozić we woreczkach i wolałabym, gdyby się udało i był dobry sposób w słoikach, to wolałabym oczywiście w słoikach. Króliczki, chodźcie maleńkie. Oho, jaki tu bałagan. A, trzeba tu zrobić porządek rzeczywiście. Nie ma już sianka w ogóle. Tutaj też już nic nie ma. A króliczki, będziecie mieć dużo świeżego sianka, ale się będziecie cieszyć. Tak myślę, już nawet zaglądają z radością. Chodź tu, króliczki.
Nakładę im sianka dużo, tak samo sufit. One bardzo lubią w takim sianku baraszkować, a jest już chłodniej, bo to wrzesień, już poranki chłodniejsze, noce też, więc niech tutaj się cieszą. A myślę, że będą zadowolone. Jeszcze tutaj trochę zostało, to też dam. A nie ma sensu, aby taka ilość była w worku. No i porządek, można powiedzieć, zrobiony.